szesnaście najlepszych zespołów w Polsce wzięło udział w finale Mistrzostw Polski w piłce ręcznej. Wśród nich znalazła się drużyna dziewcząt z Kraśnickiego Międzyszkolnego Klubu Sportowego.
Dziewczęta z M K S w pierwszej fazie turnieju rywalizowały w grupie, a ich przeciwnikami byli M K S Sambor Tczew, K P R M O S Jelenia Góra, U K S Tuzin Gniezno. W pierwszym spotkaniu dziewczęta z M K S rywalizowały z K P R M O S Jelenia Góra i przegrały jedenaście do siedemnastu. Kolejny mecz rozegrały z U K S Tuzinem Gniezno. Mecz również zakończył się porażką dziewięć do osiemnastu. W ostatnim meczu grupowym dziewczęta zmierzyły się z M K S Sambor Tczew, minimalnie przegrywając dziesięć do jedenastu. W grupie dziewczęta zajęły ostatnie czwarte miejsce. Dalszą fazę turnieju rozegrano systemem pucharowym. Drużyna M K S rozegrała mecz z S P R Olkuszem i przegrała jedną bramką. W tym samym systemie rozegrano mecz z M O S M Tychy, który przyniósł upragnione zwycięstwo Kraśniczankom. W ostatnim meczu zawodów dziewczęta zagrały z U K S Mutka Zielonka i przegrały osiemnaście do dwudziestu dwóch.